Sięgającą dwadzieścia lat wstecz historię powstania wydawnictwa Polskiej Izby Inżynierów Budownictwa rozpoczyna pojawienie się pierwszego numeru magazynu przygotowanego specjalnie dla członków nowo utworzonego samorządu zawodowego.
W dwa tysiące pierwszym roku minister budownictwa ówczesny Kropiwnicki powołał Komitet Organizacyjny Izby Inżynierów Budownictwa i ten komitet w przeciągu niecałego roku zorganizował Polską Izbę Inżynierów Budownictwa. Powstała potrzeba informowania członków o sprawach organizacyjnych, prawnych, zarządzeniach ministerialnych, które bardzo interesowały inżynierów, a nie mieli jak dotychczas możliwości.
W dwa tysiące czwartym roku powołano spółkę, by stworzyć nowoczesne i profesjonalne pismo zawierające treści dla inżynierów reprezentujących wszystkie branże.
Pierwsze wydanie Inżyniera Budowlanego bardzo się podobało pod względem graficznym i tekstowym, ale od razu powstała dyskusja, dlaczego inżyniera budowlanego, skoro są również elektrycy, są również inżynierowie sanitarni. Wtedy zmieniono po paru numerach nazwę na inżyniera budownictwa. Czuliśmy ogromne zadowolenie, że nareszcie mamy pismo z prawdziwego zdarzenia.
W pierwszym wydaniu profesor Zbigniew Grabowski przedstawił główne założenia tworzonego czasopisma. Informacja prezentowana w Inżynierze Budowlanym ma pomóc Państwu poruszać się w gąszczu przepisów, ma omawiać najważniejsze dla środowiska sprawy, przybliżać kwestie związane z funkcjonowaniem naszego zawodu w Unii Europejskiej. Pierwszą redaktor naczelną była Barbara Mikulicz-Traczyk, która kierowała redakcją przez piętnaście lat. W tworzeniu magazynu wspierała ją Krystyna Wiśniewska.
Pracę w Inżynierze Budownictwa zaczęłam w styczniu dwa tysiące szóstego roku. Spodziewałam się, że, y, stron w piśmie będzie przybywać.
Miesięcznik miał wówczas trzydzieści sześć stron, a jego nakład wynosił dziewięćdziesiąt dwa tysiące egzemplarzy.
Grudniowy numer, y, w dwa tysiące szóstym roku, y, liczył dwa razy tyle stron. Już w roku dwa tysiące dziewiątym pismo miało ponad dziewięćdziesiąt stron, więc to bardzo szybko się zmieniało. Powstał na przykład dział Ciekawe Realizacje, B H P. Regularnie zaczęły ukazywać się informacje o normach. Mieliśmy ochotę, y, być, y, przewodnikiem po sprawach samorządowych i zawodowych dla inżynierów.
Te i inne działania zgranego zespołu były prostą drogą do osiągnięcia sukcesu. Obok naszego flagowego tytułu szybko pojawiły się nowe. Od dwa tysiące siódmego roku przez jedenaście lat ukazywał się rocznik Katalog Inżyniera, zawierający przeglądy materiałów budowlanych i instalacyjnych. Uruchomiono także serwis internetowy z wyszukiwarką produktów, który dziś znany jest pod nazwą i zbudujemy kropka p l. Rok dwa tysiące trzynasty to premiera nowej serii Vademecum, gdzie omawiane były tematy między innymi z dziedziny mostownictwa, budownictwa energooszczędnego i izolacji.
Cztery lata później powstał kwartalnik Przewodnik Projektanta, pismo dla osób zainteresowanych procesem projektowania, które do dziś cieszy się uznaniem czytelników.
Moim największym marzeniem jest, żeby wydawnictwo się rozwijało, coraz więcej miało ciekawych pomysłów i rozwiązań.
dwadzieścia lat inżyniera to była piękna przygoda i wyzwanie, i tworzenie bardzo ciekawego i bardzo potrzebnego pisma.
W ciągu dwóch dekad branża budowlana w Polsce bardzo się zmieniła. Opracowano nowe technologie i materiały, a w inwestycjach zaczęto wykorzystywać Building Information Modeling. Wydawnictwo Polskiej Izby Inżynierów Budownictwa także ewoluuje.
Za każdym razem, kiedy brałem inżyniera budownictwa do ręki, to przede wszystkim jest taka ciekawość, co w tym nowym wydaniu i w tym nowym numerze jest, a jest z reguły naprawdę bardzo dużo.
Nieustannie udoskonalamy miesięcznik Inżynier Budownictwa. Trzy lata temu po raz kolejny zmieniliśmy szatę graficzną pisma i wygląd okładki na bardziej nowoczesny.
Nasza branża, nasz zawód polega na ciągłym doskonaleniu zawodowym, na ciągłym rozwijaniu się. Ta technologia mocno przyspieszyła.
Inżynier Budownictwa to czasopismo, które uzupełnia wiedzę i pomaga w codziennej pracy wszystkim jego czytelnikom. Oprócz druku dostępny jest w aplikacji mobilnej i w e-sklepie, a także w portalu i aplikacji samorządu zawodowego z dostępem tylko dla członków Polskiej Izby Inżynierów Budownictwa.
My nie uciekniemy od cyfryzacji i my nie uciekniemy od właśnie poruszania się w tym świecie wirtualnym. Co nam daje zelektronizowanie, tak nazwijmy, inżyniera budownictwa? Daje nam duży zasób przyszłościowo na to, żeby sięgnąć do archiwum i w trzy sekundy wyszukać to, co nas interesuje.
Aktualnie prowadzimy cztery serwisy internetowe i już pracujemy nad kolejnym. Tworzymy treści dla projektantów, inżynierów i kadry zarządzającej. Uważnie śledzimy to, co dzieje się na rynku budowlanym, by informować o nowych technologiach, ciekawych rozwiązaniach oraz obiektach, które zrealizowano z ich wykorzystaniem.
Szczególnie ważną dla Izby strategią jest współpraca z młodym pokoleniem inżynierów.
Na młodych inżynierach zależy mi dlatego, że dokładnie pamiętam swoje pierwsze kroki w zawodzie. Wierzę i widzę, że tak naprawdę młodzi inżynierowie muszą uczestniczyć w życiu samorządu. Muszą mieć przestrzeń stworzoną na to, żeby płynnie przejmować władzę od tych starszych, doświadczonych kolegów, których wiedza też jest potrzebna.
Pomagać w tym ma stałe podążanie za trendami na rynku budowlanym i wydawniczym.
Jesteśmy obecni w mediach społecznościowych, organizujemy webinary, udzielamy patronatu ważnym wydarzeniom i konferencjom naukowo-technicznym.
Od roku, kiedy pojawił się inżynier budownictwa w życiu naszego samorządu, otworzyły się nowe możliwości. Przede wszystkim nowy kanał komunikacji. Tak naprawdę nie wyobrażam sobie, żebyśmy funkcjonowali bez wydawnictwa Polskiej Izby Inżynierów Budownictwa.
Działalność wydawnictwa jest wielokierunkowa. Od dwa tysiące jedenastego roku przyznawane są tytuły Kreator Budownictwa Roku. To prestiżowe wyróżnienie jest wyrazem uznania dla osób z branży oraz potwierdzeniem jakości i innowacyjności produktów firm działających na polskim rynku.
Doceniamy i nagradzamy pracę inżynierów, przyznając tytuły Kreator Budownictwa Roku. W ciągu trzynastu edycji tego projektu przyznaliśmy ich już ponad pięćset.
Wydawnictwo wciąż rozwija swoją działalność. Budownictwo, trendy i biznes to półrocznik kierowany do menadżerów oraz właścicieli firm biorących udział w procesie budowlanym. W każdym roku wydawane są też publikacje specjalne. Jedną z nich jest Inżynier rozmawia po angielsku.
W ciągu dwudziestu lat udało się wypromować markę inżyniera budownictwa. Cieszy nas, że jest liderem prasy branżowej, jest znany i ceniony w sektorze budowlanym.
Gdzie będziemy za dwadzieścia lat? To chyba nie pokuszę się nawet dzisiaj o odpowiedź, ale życzę obecnym władzom, obecnym pracownikom wydawnictwa, żeby się spełniły ich marzenia, plany, które sobie założą na najbliższe pięć lat.
Zależy nam na tym, by inżynierowie budownictwa byli dumni ze swojego czasopisma.
Dziękujemy za wspólne dwadzieścia lat.